A gdyby można było korzystać z automatycznego kierowania nawet na polach obsadzonych bez systemu automatycznego naprowadzania? Z systemem AutoTrac Vision jest to możliwe. Dzięki zamontowanej z przodu kamerze AutoTrac Vision widzi kukurydzę lub inne rośliny we wczesnej fazie wzrostu. Jeżeli zaawansowana kamera potrafi rozróżnić rzędy upraw i ziemię pomiędzy nimi, system ten jest w stanie zobaczyć i wykryć rośliny we wczesnej fazie wzrostu. System prowadzi koła pojazdu między rzędami upraw, zmniejszając szkody w plonach obsianych bez automatycznego prowadzenia lub tam, gdzie występują nieścisłości spowodowane znoszeniem urządzenia podczas obsiewania z prowadzeniem lub tam, gdzie linii prowadzenia nie można wytyczyć. System działa nawet w nocy. AutoTrac Vision pozwala pracować szybciej, zmniejszając szkody w plonach przy prędkości roboczej do trzydziestu kilometrów na godzinę. System automatycznie wyznacza linię A B w tle, co stanowi unikalną funkcję w branży. W przypadku, gdy kamera nie jest w stanie wykryć rzędów, system natychmiast powraca do wyznaczonej automatycznie linii A B. AutoTrac Vision działa przy uprawach wysokich przynajmniej na dziesięć centymetrów, ale pracuje również w warunkach wyższych upraw. System pracuje nawet z wozem asenizacyjnym we wczesnym sezonie na kukurydzę, gdy rośliny podrosną do minimum dwudziestu centymetrów. Korzystaj z naprowadzania bez linii naprowadzania. Wyprzedź konkurencję dzięki systemowi AutoTrac.